Hi guys, obiecałam Wam czytanko na wieczór, więc zobaczmy sobie, co przyniesie Tobie grudzień. Co przyniesie grudzień osobie, która mnie teraz ogląda. Ja nie dodaję tu opisu, hashtagu, lokalizacji, nic. Jeżeli to miało do Ciebie trafić, to trafiło. Wow! Wiesz co? Możesz w grudniu poczuć się troszeczkę niedoceniona, że osoby z Twojego bliskiego otoczenia po prostu nie będą doceniać tego, ile dla nich robisz. Przez to możesz poczuć się taka nieszczęśliwa, możesz troszeczkę mm, zdystansować się do nich, od nich, ale to będzie właśnie takie dobre dla Ciebie, bo Ty sobie odpoczniesz. Grudzień przynosi Tobie bardzo dużo odpoczynku, mm, takiego wychillowania, takiego spędzenia czasu sama ze sobą, jakiejś relacji, która w ogóle powraca. Tutaj widać relację mm, z osobą, z którą bardzo dużo kiedyś przeszliście, ale teraz nie macie w ogóle kontaktu ze sobą. Może Was różnić jakaś e, duża różnica kilometrów, w sensie może między Wami być, że tutaj bardzo widoczne jest to, e, że albo ta osoba mieszka gdzieś za granicą, albo rzeczywiście jest tak od trzystu do pięciuset kilometrów czy dalej w Polsce. Uważaj na osoby, które będą właśnie z tego Twojego towarzystwa bardzo dużo chciały od Ciebie brać, a nie będą chciały dawać w zamian, bo Ty puścisz te relacje, to by nie będzie chciało się ich kontynuować. A co jeszcze, kurczę, z tą osobą będzie, bo mnie teraz zaciekawiło. Ta osoba troszeczkę podniesie Cię na duchu i Ty będziesz przy niej się czuła szczęśliwa. Tutaj nie będzie żadnych takich krzywych zamiarów czy czegoś takiego, co miałoby Cię skrzywdzić. Wręcz ta osoba pokaże Tobie, jak kochać siebie samą, jak wejść w taką energię miłości. I ta osoba bardzo pokaże Tobie, że sama ma do Ciebie jakieś uczucia. Więc jeżeli przyjmujesz, to zostaw przyjmuję. Ja zapraszam na czytanka prywatne i do usłyszenia jutro. Buziaczki.